Ja życzę Państwu i Pani Dorocie szczególnie takiej frekwencji, może nie aż takiej, bo nie damy rady finansowo wszystkiego obsłużyć, ale takiej frekwencji na wszystkich zajęciach. Wszystkich Państwa, naszych mieszkańców i nie tylko, którzy macie fajne pomysły, zapraszamy tutaj, tu je można realizować w mniejszej czy większej skali. Naprawdę jest to miejsce dla wszystkich. Czasami brakuje tych pieniędzy wystarczająco na, na wszystko, ale myślę, że się dogadamy.
Szanowni Państwo, naszą parapetówkę dzisiejszą otworzył zespół młodzieżowy, dwa zespoły młodzieżowe, które prowadzi pan Adrian Mleczek. Te rozkoszne maluchy w zielonych koszulkach i już te większe wyjadaczki, że tak powiem, estradowe. Także bardzo dziękujemy wszystkim dzieciom, dziękujemy panu Adrianowi. Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na parapetówce naszego Miejskiego Centrum Kultury, Aktywności i Promocji Gminy Stacja Kultury przy ulicy Dworcowej jeden w Świeradowie-Zdroju. Chciałabym, żeby to serce miasta biło właśnie dla Was, dla mieszkańców. Witam Was bardzo serdecznie.
Kochani, gratuluję Wam tego przedsięwzięcia i mam nadzieję, że frekwencja w tym Domu Kultury zawsze będzie taka wielka jak na inauguracji. Trzymam za Was kciuki.
No cudownie tu jest. Ja na tej stacji spędziłam dwadzieścia lat, dojeżdżając do Mińska do pracy, gdzie pociąg nawet zatrzymywał się, jak ktoś ręką pomachał, to po prostu pociąg stawał w polu.
Na pole.
Super, a tu jest pięknie.
A mi się też bardzo podoba i też bym chciała, żeby tak ładnie było dla wszystkich, żeby, że jest ten dom kultury i będzie gdzie wyjść i zwiedzić.
No.
<laughs>
Mam nadzieję, że nasz Dom Kultury, który ma piękną nazwę Stacja Kultury, będzie działał przez wiele, wiele lat i wszyscy, którzy będą odwiedzać nasz Świeradów, będą mogli znaleźć także tutaj coś dla siebie. Zapraszamy na występy, zapraszamy na zajęcia i zapraszamy w ogóle do naszego Świeradowa, bo Świeradów jest przepięknym miastem.
Witam na otwarciu Stacji Kultury. Właśnie zakończyliśmy występ i teraz odbywa się zwiedzanie sali, konsumpcja, picie, napoje, kawa, herbata, pyszne ciasta. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Jestem z serca Mazowsza, z mojego pięknego Sierpca i witam wszystkich, których tutaj spotkałam w sanatorium w Świeradowie. Jestem pierwszy raz, mimo że jestem geografem, kocham góry, w Świeradowie jestem pierwszy raz. Jest to cudowne miejsce, jestem ogromnie zadowolona, że trafiłam na tak wspaniałą imprezę jak otwarcie Stacji Kultury. Jest to niesamowita akcja. Myślę, że mogę przenieść ten pomysł Do swojego miasta. U mnie też, w moim mieście Sierpcu, jest stary dworzec, wykorzystywany do tej pory do kręcenia filmów, takich jak Generał Nil, Historia Roja, jest to miasteczko filmowe, ale niestety nie ma e, pomysłu na zagospodarowanie tego terenu. Mamy wspaniały dom kultury, ale dworzec jest niezagospodarowany. Ten pomysł jest rewelacyjny. Podoba mi się, brawo, tak trzymajcie.
Mieszkam niedaleko, w Złotym Potoku. Przyjechałam zobaczyć tą stację. Mam nadzieję, że będę miała szczęście uczestniczyć tu w wielu kulturalnych wydarzeniach i życzę, żeby tu wszyscy pracujący mieli wielką frajdę. Jest tu masa dobrego światła, dobrej energii i myślę, że, że, że powstaną ciekawe rzeczy tutaj.
Bardzo się cieszę, że biorę udział w tak pięknym przedsięwzięciu w naszym pięknym Świeradowie Zdroju. Naprawdę to jest piękna inwestycja, za którą dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili.
trzydzieści dziewięć lat w Świeradowie. Od pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. I życzę następnych trzydziestu kilku lat temu ośrodkowi. Kazik Sarzyński ze Świeradowa.
Najbardziej podoba mi się Orle Gniazdo, czyli miejsce, gdzie będą się spotykali nasi mali strażacy. I dziękujemy za to, że wreszcie nie będziemy musieli się tułać.
Mnie również się pod...
Katarzyna Kulik-Łuczak.
A ja jeszcze dodam, że podoba mi się makieta na, to jest na piętrze, na parterze, tak? Makieta, która dla mnie to stanowi namiastkę kolejkowa z Wrocławia, którą miałam okazję, kolejkową, którą miałam okazję zwiedzić.
Ja bym chciał tylko zobaczyć siebie za pięć albo dziesięć lat.
Dzisiaj piękny dzień, piękny, słoneczny dzień, pamiętna data, bo w Świeradowie powstał Dom Kultury, który dawno, dawno istniał, a dzisiaj znowu będziemy mieć bardzo ładne pomieszczenie, dużo różnych sekcji się będzie tutaj mieścić i będzie, będzie, będzie miało społeczeństwo zajęcie. Bardzo zapraszam, żeby wszyscy chętnie uczestniczyli w Centrum Kultury, bo jest coś pięknego.
Jestem tutaj gościem w Świeradowie Zdroju, kuracjuszką. Jestem oczarowana tym miejscem i w ogóle samym pomysłem na zorganizowanie takiej imprezy. Dom Kultury jest niezbyt wielki, ale ma bardzo wiele pomieszczeń i liczę na to po dzisiejszym koncercie, że tacy kuracjusze jak ja w przyszłości będą mogli czerpać radość z bycia w tym miejscu. A oprócz tego oczywiście góry, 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 spacery i jeszcze raz góry. Dziękuję. Nazywam się Danuta Tyrcz
I przyjechałem.
i przyjechałam z Wałbrzycha.
Miejsce niesamowite dla mnie, ponieważ urodziłam się tutaj, wychowałam. Miejsce wspomnień i niesamowicie cieszę się, że coś takiego pięknego się teraz tutaj dzieje. I mam nadzieję, że będziemy tutaj odwiedzać to miejsce.
Co sądzisz, Beata, o tym miejscu?
No, yy, okej.
Mieszkamy w Anglii, przyjechaliśmy akurat na wakacje, także nam się e, udało tutaj być na tym otwarciu. Magda i Kajetan.
Od dwunastu lat obserwujemy rozwój Świeradowa. Jest niesamowity po prostu tutaj ta y, stacja jest jakby przykładem niesamowitego rozwoju y, tej miejscowości.
Cieszymy się, że tak blisko Świeradowa mieszkamy.
A skąd Państwo przyjechaliście?
Przecznicy.
Przecznicy.
Z Łodzi. Pochodzimy z Łodzi, mieszkamy teraz od dwunastu lat w Przecznicy.
Lubię muzykę, Stanisław Zalewski.
I biegać na nartach, powiedz.
I biegam na nartach.
W Świeradowie mieszkam niedawno, ale zaczyna mi się tu podobać. Chyba zostanę na dłużej.
Dzisiaj przyjechaliśmy do stacji Kultury Serce Miasta Świeradów-Zdrój jako świeradowskie morsy i chcieliśmy bardzo Dorotce podziękować za to wszystko, co dla nas robi, za wszystkie te znaki, flagi i w ogóle za całe dobre serduszko. I to mówiliśmy my, świeradowskie morsy.
Jesteśmy mieszkańcy Świeradowa, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że było, jest otworzona taka duża atrakcja turystyczna dla naszego miasta. Jesteśmy pewni, że dużo gości będą zadowoleni ze zwiedzania tej atrakcji turystycznej, która jest ciekawa i dla dzieci, i dla dorosłych, a przede wszystkim dla naszych gości z Niemiec, którzy tak de facto wybudowali tą stację kolejową.
Jestem tutaj, jestem bardzo zachwycona tą stacją. Pamiętam, jak była dawniej, a teraz to jest naprawdę, to jest mega, mega. No bardzo mi się podoba. I w ogóle ten program, jaki teraz tutaj przedstawiono, też bardzo fajny, Dom Kultury, super. Także moje oczekiwania się spełniły.
Hej! Jesteśmy w naszej stacji kultury yy, i dopiero została otwarta. Jest bardzo fajnie, zwiedzamy sobie tutaj z Zuzią. Yy, no my nie pamiętamy, jak kolej była czynna, ale pamiętamy ten budynek. Yy, został przepięknie odrestaurowany. Podoba Ci się wnętrze?
Tak, bardzo.
Tak? Bardzo, bardzo fajnie. No i cóż, mamy nadzieję, że za pięć lat będzie to prężnie działało, że będzie tutaj mnóstwo osób korzystało z tego obiektu, że będą dzieci, dorośli, młodzież mogli przyjść, spełnić się twórczo. No i oczywiście życzymy powodzenia pani dyrektor Dorocie Marek, życzymy jej powodzenia. Tak? Bardzo jej życzymy powodzenia. I mamy nadzieję, że będzie tutaj się też spełniało w tym obiekcie. Tak. Zuzia, a tobie, tobie się co najbardziej podoba?
Wszystko. Pociąg.
Który?
Nie wiem, wszystkie pociągi.
Ten pociąg, ta makieta chyba wielka. Mi też się najbardziej podoba makieta. No, także pozdrawiamy, dziękujemy i życzymy powodzenia.
pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ktoś by pomyślał prima aprilis, niestety, a może stety, fakt. Najpiękniejszy dzień w historii, dalekiej historii naszego miasta. Nic się dawno tak nie działo jak dzisiaj. Stacja na dworcu kolejowym ożyła. I mam nadzieję, że będzie funkcjonowała, tym bardziej, że planów wobec tego miejsca jest bardzo wiele. Mam nadzieję, że za kilka lat tory zostaną poprowadzone na przedmieście i przejadę się drezyną jako atrakcją naszego miasta, ale także może jakąś taką formą e, też i wzmocnienia mięśni, bo dzisiaj jazda drezyną to nie tylko przejażdżka, ale także taka niezła gimnastyka. Cieszę się, że jestem w towarzystwie mojego kolegi Tomka. E, I Tomku, mam nadzieję, że spotkamy się tutaj przy tej kamerze za dwadzieścia lat w zdrowiu, szczęściu i nagramy ciąg dalszy, co było dalej. Do zobaczenia, do widzenia. Za ile, Tomku?
Za pięć lat.
Za pięć lat. Mam nadzieję, że obejrzę to z wielką, z wielkim sentymentem i zobaczę, czy się spełniły moje marzenia i oczekiwania.
Cieszymy się bardzo, że powstało takie miejsce w Świeradowie, że udało się uratować ten dworzec, że nie poszedł w zapomnienie. No i że to będzie kolejne miejsce, gdzie możemy się spotykać, gdzie możemy zażywać tej kultury. Ciekawe jeszcze, czy będzie dalej y, plan z przyjazdem tego pociągu, który tutaj kiedyś docierał do Świeradowa i może jeszcze kiedyś dotrze.
A my jesteśmy Gabryśka i Mariolka i bardzo nam się podoba stacja kolejowa.
Zapraszamy do odwiedzania stacji kolej, kolej w Świeradowie Zdroju. Bardzo ładny, naprawdę fantastycznie wygląda. Zapraszam wszystkich.
Stacja Kultury, serce miasta to początek dużo większego przedsięwzięcia i mam nadzieję, że jak za pięć lat otworzymy to, otworzymy to nagranie, to w tym samym miejscu, ale z dużo większą ofertą. Do, tej, do tego czasu uda nam się na pewno uruchomić kolejkę izerską tutaj przy peronie na przedmieściu Nadleśnictwa. I to, to mocno będzie się działo. Ciekawe, czy te, te w czasie inwestycje uda się zrealizować. Dzisiaj łatwo mi mówić, a zobaczymy, jak wywiąże się z tego za pięć lat. Życzę wszystkim korzystania z tego w sposób właściwy i długoterminowy, bo o to chodzi, żeby ten Dom Kultury po dwudziestu pięciu latach funkcjonował po nowemu, ale już nowocześnie i naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców.
Nazywam się Dorota Marek. Od pierwszego marca jestem dyrektorem Miejskiego Centrum Kultury, Aktywności i Promocji Gminy Stacja Kultury w Świeradowie-Zdroju. Dzisiaj, pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, zorganizowaliśmy parapetówkę w naszym obiekcie, a to są ludzie, Moi pomocnicy, moi pracownicy, którzy pomogli mi w zorganizowaniu tego spektakularnego wydarzenia. Wszyscy składają gratulacje, więc chyba poszło dobrze. E, Jesteśmy ku końcowi. E, I teraz chciałam może ja przedstawić pani Ewa Ostrowska-Maj, jest główną księgową w naszym centrum. Ania kochana, jeszcze się nauczyłam jej nazwiska, bo dopiero od dzisiaj pracuję w Czarcim Młynie u nas. Aniu?
Martynowska-Pietrzyk.
Tak jest. Kasia Rzeczkowska, która już pracowała na Izerskiej Łące i dzisiaj znów zaczyna pierwszego kwietnia pracę razem z nami, z czego się bardzo cieszę. Kinga Miakienko, moja córka, która do tej pory była młynarką w młynie i przekazała dzisiaj pałeczkę Ani. Razem upiekły fantastyczny chleb, który był na naszej parapetówce. Tomasz Chmielowiec, nasz informatyk, fotograf, mąż, ojciec, tak.
Mąż, ojciec.
Bardzo, bardzo mi pomógł. Co trzeba było, to robił, znosił moje ciężkie chwile, bo naprawdę nie było łatwo. I jeszcze dwie małe nasze pomocniczki, Zosia Maj i Zuzia Marek, które nam też dzielnie przez cały dzień pomagały. Bardzo dziękuję Wam, dziewczyny. Naprawdę bez Was by się to... Dziewczyny, przepraszam.
To tradycja.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Cześć dziewczyny.
Bardzo dziękuję, naprawdę byliście fantastyczni, bez Was by się to nie udało. A teraz, jeżeli ktoś chce coś powiedzieć, to proszę bardzo.
Ja witam e, wszystkich e, serdecznie i z powrotem.
A ja witam pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
A ja witam w ogóle.
A...
A ja żegnam, bo już nie pracuję.
Oziębłem.
A ja chciałam jeszcze powiedzieć, że dwadzieścia pięć lat temu, pierwszego kwietnia, zaczęłam pracę w Urzędzie Miasta.
O!
Brawo!
Prima aprilis!
Dalej. Bardzo dziękujemy Tomaszowi, który stoi za... O, niech się pokaże. Bo też no, zasłonił tutaj dziewczynę, bo też nam bardzo pomógł. Całą kapsułę prowadzi, także bardzo, bardzo dziękuję Wam e, i wszystkim. I myślę, że to był cudowny dzień.
No i był cudowny dzień i bierzemy się do roboty.
Cudowny! Tak, do roboty.
Nie ruszajcie się jeszcze. No chodźcie.
Dziękujemy. Dziękujemy.